Cześć, ja jestem Yuno, a to kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Stray. Pomyślałam sobie, że skoro znowu możemy dzięki dronowi tutaj z otoczeniem się jakoś tam porozumiewać, to dobra, chodźmy porobić parę rzeczy, które wcześniej tu zwróciły moją uwagę, a mianowicie zacznę od... Kurde, przeprosiłabym ich z chęcią, ale na razie do wiaderka, bo właśnie bardziej jeszcze mnie tutaj te kwiatki zainteresowały, kolorowe. Wcześniej to w sumie widziałam tylko w większości o takie zielone rośliny rosły, a tu... Czemu? Aha, czyli dalej nie mogę jej wziąć. Dalej nie mogę ich spotykać? A dron już przecież się odezwał. Ejże. No pięknie, spieprzyłam. Aha, czyli wracamy do punktu wyjścia. Niby się już odezwał, ale dalej coś mu nie pasi. No nic. To jak dalej? No właśnie. A może z wybranymi będzie chciał gadać? Nie, z tym nie. O, to jeszcze widzę, tu mogę pójść. Dobra, tu jest zejście i kolejna drabinka. Nie, tu tym razem skrzynki. Huśtawka! Ale fajnie. <laughs> O, jakie cudne miejsce. Dobra, ale cudne miejsce cudnym miejscem. Mogę to drapać? Mogę. No cóż, czyli jakiś telewizor, ale też nic. Dobra, to idziemy jeszcze wyżej. Może na samą górę mam tak wejść? Nie no, po tym to chyba nie mogę nawet. A, tu jest taka droga. O, wreszcie coś się zadziało. Jej! <laughs> Ile kotków szczęścia, akurat złotych tych na kasę. Co to takiego?
Też nie wiem. Okej, nie wiesz, że nie należy przerywać w transcendentalnej medytacji? Och, to ty byłeś wraz z Momo, gdy otrzymaliśmy meldunek. Miło cię wreszcie spotkać, mały nieznajomy. Momo i Doc są ci znani, więc wiesz już o nieznajomych. Brakuje mi ich. Myśli o nich przynoszą mi ukojenie. Momo został w slumsach i słyszałem, że to dzięki tobie znalazł się Doc. No, a Clementine jest teraz w Śródmieście. Jeśli chcesz wydostać się na zewnątrz, potrzebujesz jej pomocy. Chodzą słuchy, że planowała opuścić miasto. Proszę, to dla ciebie. Zapisałam jej adres na odwrocie zdjęcia. O, jak słodko! Aby dostać się do Śródmieścia, musisz wspiąć się na sam szczyt naszej małej wioski. Dla kogoś równie zwinnego jak ty, nie będzie to żaden problem. Jeśli uda ci się wydostać na zewnątrz, będziesz pierwszym, kto tego dokona. Życzyłbym ci szczęścia, ale nie potrzebujesz go, wierzę w ciebie. O, miłe. <laughs> Maneki Neko nawet wierzy. O, wybacz, że zniknąłem wcześniej. Jestem człowiekiem, prawdopodobnie ostatnim człowiekiem na świecie, a tylko spójrz, co ze mnie zostało. Wróciło do mnie jak wiele wspomnień. Tak wiele wspomnień, jak wiele zapomniałem. A może jeśli odnajdziemy Clementine, zdołamy przywrócić moje wspomnienia i znaleźć ci drogę do domu. Możemy wrócić na dół i spróbować dowiedzieć się czegoś więcej od towarzyszy lub iść dalej naprzód do Śródmiasta. O, ja właśnie z chęcią tutaj zostanę, bo mi się tu <laughs> bardzo podoba. Chcę to miejsce pozwiedzać. Ale tak w ogóle sobie wcześniej pomyślałam, co ja mogę tu zrobić. O, ojejku. Tak swoją drogą wcześniej. Coś ja chciałam powiedzieć, tylko już sama się trochę pogubiłam w sumie niby co. <laughs> Brawo ja. A wcześniej przez moment nawet myślałam, że być może niektóre z tych robotów mają jakoś wszczepioną ludzką świadomość. Kojący szum spadających śmieci, lśniące wodospady, żadnych zagrożeń. To wspaniałe miejsce do pracy nad moją poezją. Proszę, posłuchaj. Wielki beton, jesteś mi łonem. Czy schronisz mnie także wtedy, gdy skonam? Czy to aby <laughs> nie nazbyt ponure? Nie no, nie. Fajne bardzo. <laughs> Dobra. To, o, mogę to zapamiętać. Cóż to jest takiego?
Ten język. Towarzysze sami go opracowali. To imponujące. Pamiętam, jak miało to miejsce. Byłem wtedy w sieci. Nie pamiętam dokładnie kiedy, ale w pewnym momencie komunikacja zaczęła być przekształcana na te symbole. Tak długo byłem uwięziony samotnie we wnętrzu komputera. Przetłumaczyłem więc każde słowo i każdy symbol, aż w końcu byłem w stanie wszystko zrozumieć. Teraz, gdy jestem wolny i rozumiem ich mowę, jestem ciekaw, co mają do powiedzenia. A ja też. A tak w ogóle... Zaraz, to nie to... No tak, ale zaraz... A jak... Czekaj, pamiętam, obszar na zewnątrz. Myślałam, że może będzie coś więcej omawiał. O, mogę go spotkać. Elektryczne zurki wszędzie. A to może nie budźmy śpiącego. Nie wiem, czy coś ci powiedzą. O, witaj, od dawna nie mieliśmy tu żadnych gości. <laughs> Tak, no, zurki trudno chyba gośćmi nazwać. Dobrze, to z tym spróbujmy jeszcze pogadać. Jak dorosnę, chcę być zupełnie jak ciocia Clementine. Chcę eksplorować tak jak ona, ale dorośli zabronili nam opuszczać mrowioskę. No, może dlatego, że wszędzie wokół są zurki? O, co to jest za droga? Dokąd? A, to jest ten Aleksander. A nie, to ja chcę na dół. Tędy. Może dotyk coś? <laughs> No cóż. Nie przeszkadzajmy może im jednak, chodźmy do kwiatków, bo kwiatki są fajne. Hop, hop. Nie wiem, co mi to da, ale <laughs> trzeba się przekonać. Może to jakieś wspomnienie obudzi. Czerwona roślina. Aha. Nic mi to w sumie nie dało. Dla niektórych to nic, dla mnie jednak to jest bardzo cenne. Grzebią sobie w śmieciach. Bardzo przyjemne zajęcie, niewątpliwie. O! Tam są fioletowe. Ciekawe, czy do nich też się mogę jakoś dostać. A trzeba to sprawdzić. Tylko jakbym... O! A można. Fajnie. Tu? Nie? Tu? O, fioletowa roślina. Ciekawe.
Tu ktoś coś maluje, to może z nim porozmawiajmy, o. No i czy wiesz, że istnieje ponad 900 cieni białej farby? Nie mów tego nikomu, ale opracowuję mój własny odcień. Też białej? Nazywam go śmieciowy brąz. O, wspaniale. A co to? No dobra, drapmy. Może spadnie i coś nam to zrobi fajnego? Nie? No cóż, stworzyłam chyba arcydzieło. A oni coś... May twierdzi, że przechodzi fazę... Dobra, na pewno zostanie wielką... Ta, pewnie tak. No cóż, to nie przeszkadzajmy. Z tym już gadałam. To nie wiem, co mi zostaje. Chyba niestety już pójście na górę. A to nie, to jest ten Aleksander. Dobra, ze Baltazarem już się w sumie rozmawialiśmy. O, to wygląda jak jakiś bar. Coś powiesz nam ciekawego? To jedzenie. Ojej, jest naprawdę paskudne, ale nic innego tu nie ma. A, brzydko to wygląda, naprawdę. Ale w sumie nie widzę tu nic ciekawego. A mogę tu sobie wskoczyć, ale ładne miejsce to jest już. O, białe kwiatki jakieś. Okej. O, te też mogę podnieść. Dobra, one może pełnią tu funkcję jak, nie wiem, napoje energetyczne w slumsach? Dobra, tam jest strzałka, ale tutaj widzę... Tam już nie mogę przejść. No dobra. To na samą górę. A mogę coś tu zrobić? A, drapać. No, pan albo pani, cholera wie, Malo. Hej koleżko, jak się masz? Wiesz, że ciocia Clementine nauczyła nas hodować specjalne rośliny, które potrafią przetrwać bez światła słonecznego? Ta, zauważyłam. Mam ogromną kolekcję. Chcesz zobaczyć? Wciąż brakuje mi jednak kilka kolorów. O, szukam wciąż żółtej rośliny, czerwonej i fioletowej. A tak się składa, że ja je mam. Jasne. Ciekawe, co mi po tym. Proszę bardzo. I to. <laughs> Bardzo ci dziękuję. W nagrodę mam dla ciebie mam... O! Fajnie. Z serduszkiem. Tak, jesteśmy kotem, który zbiera przypinki. Świetnie. O, ogródek o wiele ładniej wygląda. Mogę coś tu rozszyfrować? Nie, kto to jest? Nudzę się. Ciocia Clementine prowadziła tu kiedyś zajęcia, nauczyła nas mnóstwo ekstra rzeczy. No to przykro mi, że już nie prowadzi. A ja... Ale to, wybaczcie, to kusi za bardzo. Tak? Życie będzie im bardziej kolorowe. Dobra, już chodźmy. Nie wiem, czy te zwalanie farb też ma coś na celu, ale... No na razie czuję, że powinnam iść tu. Chociaż to nas pewnie z tej mrowioski zabierze, ale no cóż, taka kolej rzeczy. Tak, gry mają to do siebie, że je się przechodzi, <laughs> jakby nie patrzeć. Chociaż czasami miło jest też właśnie błądzić, błądzić, nawet trochę bez celu. Jak to mam w zwyczaju. I znowu kanały bez roślinności, takie o wiele mniej przyjazne. No, ale schody prowadzące na górę. Myślałam, że dron się odezwie. Metro? Jesteśmy w metrze? Czyli jesteśmy bardzo blisko powierzchni. Chyba. Spójrz, to stacja metra. Zupełnie zapomniałem, że taki środek transportu w ogóle kiedyś istniał. Można było dostać się w ten sposób w każdy zakątek miasta. Ludzie jeździli metrem do pracy, ja też, każdego poranka. Po tym, jak pożegnałem się z moją rodziną. Pamiętam, robiłem to dla nich, ale oni przepadli. To było tak dawno temu, czyli pewnie nie żyją. Chcieli zobaczyć, jak jest na zewnątrz, ale czy to ma teraz w ogóle jakieś znaczenie? Co się z nimi? Co się stało ze wszystkimi? A tak czy siak zbliżamy się do śródmiasta. Znajdźmy Clementine. Mamy jej zdjęcie i możemy pokazać je tutejszym. Ano możemy. Ciekawe, czy on nam... Nie, o tym nic nam nie powie, czyli co? Przez pociąg?
No tak, tędy. Oj. Nie, myślałam, że będę mogła to przełączyć. No dobra, to było dziwne. Puste te, czyli żadnych kolejnych napojów. No, jakoś mi nie szkoda, bo w sumie... Chociaż nie, wiem po co tam jedne, znaczy trzy były. Co? Metro jest zamknięte z powodu pandemii. Prosimy nie wchodzić. Każde naruszenie zasad... Ach, tak, wyrok więzienia. Świetnie. Wow! Wystraszył mnie trochę. Zaraz, tu ktoś siedzi. O właśnie. Ledok. Pokażmy. Jakiś dziwny. Nie wiem, może nie ma sensu z nim gadać. Ej, nie to chciałam, ale <laughs> może być. Cóż to? Tak wiele tu książek. Dziedzictwo testu Turinga, etyka sztucznej inteligencji. A rozpoznają niektóre z tych tytułów. Czyżbym posiadał kiedyś bibliotekę? Pamiętam, że nic nie dorównywało zapachowi książek i przewracaniu kartek. To uczucie było tak przyjemne. Czas spędzony z książką był niczym czas spędzony z inną osobą. Ja kocham książki właśnie tak jak nasz dron mówi, ten ich zapach, oj, to wszystko jest nie do podrobienia. Tylko tak, przydałoby się... O, przetłumaczmy Neko. Nie przejmuj się śmieciami. Neko Corporation wszystkim się zajmie. A ten to kto? Piąty raz już ci powtarzam już. Nie możesz tak biegać, to niebezpieczne. Hej, pierwszy raz widzę takiego robota, ale jesteś puszysty, bo nie jestem robotem. Och, to poszukiwana dziewczyna, prawda? Zapytaj kogoś innego. Jeśli chodzi o mnie, już w pełni zaprząta moją uwagę. Okej. A tu też nie ma żadnych energetyków. Tu jakiś znak zapytania. Dostęp na niższe poziomy jest ograniczony ze względu na organiczne zagrożenie życia. Dobra. Zaraz. Czyli tak, zanim z nimi spróbuję pogadać, to... No nie widzę, by tu coś było. Czyli jednak z nimi. Proszę daj... Okej. Jeśli szukasz Clementine, na pewno ukrywa się w rezydencji. W rezydencji? Śródmiasto.
To raczej nie jest rezydencja. O, zdjęcia krów. Coś tu mogę niby wskoczyć, ale do roboty raczej nie mam nic. Łe, jak brzydko to lustro odbija. Neko. Obszar mieszkalny, ulica Handlowa. W Neko Corp pracujemy całymi dniami, aby zebrać odpady i wysłać je na dół. Aha. A skoro mowa o niższych poziomach, dawno nic o nich nie słyszeliśmy. No, fajne zdjęcie małe. No, pierwszy symbol oznacza ulicę, następnie jest piętro, a na końcu numer drzwi. Znajdziesz bez problemu. Aha. Dobra, nie to chciałam. Zbadaj. O, mamy. Aha. Ciekawe, jak ja to niby mam. No, wiem, kto na nim jest, ale... Tak, te symbole to już wiemy, że to jest adres. Tylko wciąż mi to jeszcze nic nie mówi, jak ja mam to znaleźć. Tu jakiś sklep, jak widzę. Ha. Ubrania. Dobra, no przydałoby się za rezydencją rozejrzeć. Ale jak tak będę biegać zupełnie w ciemno, no to kiepsko. Może z tym kimś pogadam? Ani kroku dalej do Dobra, ale ja tam nie chcę iść. Lepiej z nim nie gadać. On raczej by nam nie pomógł. O, może weźmiemy to? Nie. A z tym może? Przykro mi, ale sklep jest zamknięty. Czekam na dostawców. No to może pokażesz? Pomożesz raczej? Och tak, znam ją. To jedna z tych, którzy... No to też za dużo nam nie pomógł. Dobra. Bar. W barze tacy, może coś wiedzą. Ładne zdjęcie. O! Interesowały ją informacje o różnego rodzaju antycznych maszynach. Dziwne. Antyczne maszyny. To by się przydało gdzieś jakiś sklep może z takimi znaleźć. Albo jakieś nie wiem co.
Dobra, są nawet telefony. No nie wiem, nie ma chyba co szukać tego, no, jakoś w bocznych uliczkach. Nie wiem. Byłam tutaj. To wygląda jak... Nie no, bar. Co wy mi powiecie? A. Najprawdopodobniej nic. No to co ma być? Jacyś... Życie stało się wartowni... Mogę to wziąć, a po co? Hej, to nasze taśmy, nie wiesz, że to nieładnie kraść? Ja nie kradnę, mogę ci jedną dać, ale... Niko, ja potrzebujemy, abyś coś dla nas zrobił. Wartownicy, 3 kamery. O! Nie podoba nam się to w Możesz coś z tym zrobić? No, w sumie. Pewnie tak. Dobra, czyli na razie... O, to chyba będą jakieś mieszkania. Bo to są takie oznaczenia jak na zdjęciu. Ale na razie mogę coś zrobić. Ha! Mogę. <laughs> Pięknie. Chociaż nie wiem, czy chcę jakimś... Tak, chcę gangsteraperom pomagać. Ha, ha, ha. No i dobra, jeszcze gdzieś trzecia chyba kamera jest, jak mówił. Widzę. Widzę, widzę. Hop, hop. Ej, kiciek, tu wskocz tam. No przecież, o właśnie, duży skok. Tu. No. I lecimy po nagrodę. Tak, lecimy? Ach, muszę ładnie schodami. A tak w ogóle tam było na 5. piętrze, to wszystko wygląda jak klatki schodowe, czyli no to w sumie znajdziemy chyba całkiem okej. To mieszkanie Clementine. O, fajnie wywija. <laughs> Taniec robota, ekstra, dobra. Ja myślałem, że sobie poradzisz. Proszę, oto twoja nagroda, zasługujesz na nią. Jej, dzięki. Dobra, to miłe. Czyli tak, to było...
Cholera wie w sumie, które piętro. O, mogę... Co ja mogę z tym zrobić? Ha. <laughs> Mogę w pudełku sobie posiedzieć, tylko po co? Zaraz. Zbadajmy zdjęcie. Takiego oznaczenia mam szukać. Może powinnam to sobie przerysować, łatwiej by mi było patrzeć. Znaczy patrzeć, rozumować. Czyli jeszcze... O, tutaj? Co to jest? Nie wiem, weszłam gdzieś i gra mi się zapisuje. Dobra, czy to jest... Przypadkiem weszłam do mieszkania Clementine może? <laughs> A, nie wiem, poszukamy czegoś tutaj w kolejnym odcinku. Na razie to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć!